Słuchajcie, drodzy widzowie, Ozni jakiś czas temu nas poinformował o sytuacji, która była dość głośna i w sumie dalej jest dość głośna, że progracze cheatują, że tutaj dostaliśmy niepodważalne dowody, no może Ozni tego nie napisał, ale to ja już wam mówię, są niepodważalne dowody, że progracze cheatują. Może pamiętacie, może nie pamiętacie, jakiś czas temu było głośno o tym, że ziomek jakby nigdy nic sobie miał no troszeczkę problem z sensem. No to wiecie, tu możemy sobie dywagować na temat tego, czy ktoś cheatuje, czy ktoś nie cheatuje. Ale jeżeli wejdziemy sobie na nic innego jak Twittera i na konto tej osoby, która to udostępniła, to jesteśmy w stanie zaobserwować, że kilka dni temu miało to 250 tysięcy wyświetleń. Dnia dzisiejszego ma to 1 100 000. No i ktoś zaraz zada pytanie w ogóle, o co chodzi. Ja już tu sobie przed odcinkiem obejrzałem te materiały, stąd też wam mówię, że są to niepodważalne dowody, ze względu na to, że jak je obejrzycie, to na pewno będziecie się śmiać, jaki to jest oczywisty cheater. No jeszcze wam ten klip pokażę, który w zasadzie zebrał 1 100 000 zasięgu na Twitchu, co nie? Klip, który zebrał 1 100 000 zasięgu na Twitchu, ogólnie chodzi o tego gracza, o i o, cheater, cheater. No i ktoś zaraz powie, bo tak na serio, czy serio? W sensie, ja wam powiem tak, to jest gościu, który jest prograczem, z tego co się okazuje, jak przed chwilą, przed nagraniem tego materiału zdążyłem przeczytać. No i ja wam daję moją teorię, niepodważalną teorię, która na 90% jest prawdziwa. Co prawda ją sam teraz wymyśliłem na potrzeby tego materiału, ale co jeżeli ten gościu, skoro też jest prograczem, grał na tego, którego oskarża i po prostu się spłakał, że go zabił i że jest lepszy? No bo dosłownie zobaczcie te trzy materiały, wchodzicie sobie w nie i pierwszą rzeczą, którą jesteście w stanie zaobserwować, komentarze śmiejące się w sumie z tego autora oskarżającego tego ziomka o cheaty. Druga sprawa jest taka, że te materiały są po prostu tragiczne, w sensie dla niego gościu cheatuje, bo zdążył się jeszcze obrócić i zranić kogoś na dżungli. Drugi materiał potwierdzający nam tezę pierwszego, że w sumie chłop ma problemy z internetem, z jitterem, ale zobaczcie, zobaczcie, o co tu w ogóle chodzi. Znaczy ja już pomijam, że on tą swoją fioletową myszką nam macha na ekranie, żeby pokazać, o co chodzi, bo pewnie byśmy się nie domyślili. Ja też się nie domyśliłem. Chodziło o to, że sprawdził wszystkie pozycje na sajdzie i akurat go zabił. No nie wiem, w sensie naprawdę progracze są na takim niskim poziomie, w sensie ten ziomek, który sobie dopowiada, że jest prograczem. To już nawet ja na 5. i 7. poziomie Faceit jestem w stanie zrobić takie rzeczy, że sprawdzam całego sajta. O, to w ogóle ta akcja to nie wiem. Tragedia, tak szczerze, tragedia, widzowie, co tutaj się dzieje i że coś takiego jest w stanie zebrać 2100 łapek i 1 100 000 zasięgu, to jest dla mnie po prostu abstrakcja abstrakcji. Oczywiście już nawet pomijam, że progracze, że organizacja kazała tym prograczom nastawić kamerki i ustawili je, jakby byli na zdalnych. No nie powiecie mi, że jak byliście na zdalnych, to nie ustawialiście tak kamerek, jak nauczyciel was od tego wymagał. No to jest idealne ustawienie kamerek na zdalnych. Ja już pomijam te mikrofony niedziałające. Przykładaliście chociażby telefon do czego? Do mikrofonu, żeby szumiał, albo żeby były chociażby jakieś dźwięki odkurzacza w telefonie, albo nawet włączaliście ten mikrofon i szliście sobie do drugiego pokoju, albo po prostu no, robiliśmy takie szwindle na tych zdalnych, jakie jeszcze świat nie widział, ale Naprawdę, w sensie naprawdę to mają być cheaterzy. Też pomijam nawet, że gościu dał oficjalny statement, gdzie się musiał tłumaczyć w sumie o to, że ktoś go oskarża o cheatowanie bez dowodów żadnych. To też ludzie w zasadzie się śmieją, że jest niewinny do momentu, kiedy, znaczy śmieją się, no w sumie piszą sensownie i racjonalnie, że do momentu, kiedy mu nie udowodnią, że jest winny, to nawet nie powinien się tłumaczyć. Te komentarze są w większości broniące go, tak szczerze, jak czytałem. Na koniec chciałem wam jeszcze dopowiedzieć o ciekawej sytuacji związanej z Dimą Wallhackiem, a mianowicie robił sobie challenge 1 vs 60 na community serwerze ze swoimi widzami, no i w pewnym momencie jego widzowie wyszli z założenia, że dla beki go będą po prostu reportować. I co się okazało? Okazało się, że system nie do końca działa dobrze, ponieważ Dima Wallhack dostał 10-dniowego bana za griefing. Dlaczego, jak, czemu to tak w ogóle działa? Nie wiem. W wczorajszym materiale wam poruszałem temat swojego widza, albo przedwczorajszym, gdzie w sumie dostał na 184 dni za cheatowanie, chociaż on grał z cheaterem, znaczy za cheatowanie, zagranie z cheaterem, gdzie rzeczywiście grał z tym cheaterem, więc to jeszcze jakiś większy sens miało. Ale panie i panowie, nie dość, że jacyś losowi ludzie oskarżają innych o cheatowanie, to co to w ogóle z te zasięgi, co tu zrobiło, to jest chore. To jeszcze pomijam sam fakt, że Dima Wallhack dostał bana za to, że go widzowie dla beki zreportowali i system automatycznie to wyłapał niby. No halo, coś tu chyba nie działa prawidłowo, Valve, zrobicie coś, zareagujecie? No i jak jeszcze oglądacie ten materiał, to zapraszam do wsparcia kanału oraz chciałem podziękować wspierającym na załączonym ekranie, dzięki DNS, dzięki Prototype za wsparcie tego kanału, bez was by mnie tutaj dzisiaj nie było. Chciałem wam przypomnieć, że macie w opisie w zasadzie reflink mój do niczego innego jak CS Floata, więc nowych użytkowników zachęcam do wsparcia w sumie przez kliknięcie w niego i zarejestrowanie się na Floata. Nic was to nie kosztuje, a ja tylko i wyłącznie mogę na tym zyskać, z góry dziękuję. No i jeszcze chciałem pokazać wam, ile tych materiałów dla wspierających jest oraz poinformować o dwóch fajnych rzeczach. Pierwszej, czyli konkursie na 20 PaySafe Card na moim Discordzie oraz drugiej, czyli evencie promocyjnym, gdzie możecie zgarnąć nic innego jak 20 również PaySafe Card za to, że strzelicie dokładną ilość dni promocji na nic innego jak kapsułki z Szanghaju. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.